Leć po walizki, trzeba się spakować.
Zaraz.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Coś mówiłaś?
Nico! Nie mam się w co ubrać! Stare majtki zwariowałeś? Będziesz w tym chodził? A to po co bierzesz? Sławek, nie jedź za to za granicę, bo wam łeb ukręcą!
Dobrze, mamo.
To jest twój cały bagaż.
A co mam jeszcze wziąć?
Ja mam ci mówić, co ty masz wziąć? Wziąć?